Czekaj! Proszę, wróć! Tak długo na ciebie czekałem.
Wybacz, bracie.
Proszę, nie idź! Zostań ze mną.
Nie sprowadzisz mnie w ten sposób do domu, bracie.
Wybacz, Lumine, nie teraz. Nie jesteś wszystkim, o czym myślę. Wszystkie moje słowa były do ciebie. Xiao, poczekaj!
Co ty robisz na moich plecach? Mógłbyś mnie zostawić w spokoju.
Nie, dopóki nie dołączysz do mojej drużyny. Już mam twojego mistrza i migdałowe tofu. Boję się, że to Jin dołączy.
Mam wrażenie, że coś jest nie tak z twoją siostrą.
Jak śmiesz mnie, kurwa, ignorować?